Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj uroczystość świętego Stanisława, biskupa, patrona Polski. Wprawdzie to było wczoraj, ale przez niedzielę zostało przesunięte na dzisiejszy dzień. I Ewangelia, która mówi o Jezusie, który nas kocha i jest dobrym pasterzem. Ja jestem dobrym pasterzem i znam moje owce, a moje mnie znają. Na wzór, bo podobnie jak Ojciec mnie zna, a ja znam Ojca. Pan Jezus zna swoje owce. Warto, żebyśmy o tym pamiętali. Jezus mnie zna. Zna moje nerwy, moje uczucia, zna moją samotność, moje trudności, zmagania. Zna wszystko, zna swoje owce. Ale mówi dalej, i moje owce znają mnie. Czy ja jestem owcą Jezusa? Czy ja znam mojego pasterza? Czy ja rozpoznaję Jego głos? Mamy tę piękną pieśń Mocni w Duchu. Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać Go. Owca, która należy do Jezusa, rozpoznaje głos pasterza, bo to jest głos, który, który jest mi bliski, bo często go słyszę. I to jest nasze życie. Być owcą przy pasterzu. Doświadczać, nie muszę się bać, bo Jezus mnie zna, ale ja mam takie czarne myśli, jestem tak kuszony. Nie muszę się bać, bo Jezus mnie zna. Zna mnie całego, wszystko mnie wie. To jest mój dobry Pan. Popatrzmy w ten sposób na pasterza i na owcę. Pasterz zna owcę. Czy owca zna pasterza? Czy tak z nim przebywa? Czy ja jestem osobą, która tyle przebywa przy pasterzu? Nawet w stadzie, nawet z innymi owcami, we wspólnocie, ale że mam to doświadczenie, jestem przy pasterzu, znam go, widzę, jak odpoczywa, widzę, że jest mi bezpiecznie, bo jest obok. Widzę, co robi w wolnym czasie, jak się modli, jak patrzy na chmury. Znam pasterza. Moje życie jest przebywaniem przy pasterzu. To jest doświadczenie owcy. Indywidualnie zajmuje się mną, ale i w stadzie, ale zawsze przy pasterzu. Zapraszam, żebyśmy w kontekście też i biskupa męczennika Stanisława spojrzeli na nasze życie i zobaczyli pasterz, owca, Jezus, ja. Jak ta relacja wygląda? Życzę Wam cudownego tygodnia, cudownego dnia. Bądźmy cali w obecności Bożej. Do zobaczenia i błogosławię z całego serca w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jeszcze raz Was bardzo gorąco zapraszam i zachęcam. Majowe przez cały maj. Litania Loretańska. Mamy na kanale dwie. Litania Loretańska i całe nabożeństwo majowe z wystawieniem Najświętszego Sakramentu. Korzystajmy z tego, módlmy się tym, Uczmy też dzieci litanii loretańskiej, miłości do Maryi, bo jeżeli my ich tego nie nauczymy, to, to kto je nauczy? A te melodie dzieciaki lubią i chcą się tak modlić. Do zobaczenia.